Cześć, witaj. Z tej strony Lena, Retro Mama. Jaką mamy sytuację? Otóż mamy 10 e-kodów kart Panini do rozgrywek FIFA Qatar 2022. Mamy dwie ostatnie saszetki, dwie drużyny, które będą brały udział w ostatniej, szóstej części rozgrywek drugiej grupy naszego mundialu saszetkowego, gdzie przy okazji bawimy się i dowiadujemy się, co skrywał zakupiony przez nas na Allegro box i otwarty na Twoich oczach. Mamy pulę zawodników, którzy będą zasilać uzupełnianie albumu. Są to wszystkie te karty, które przegrały w rozgrywkach meczowych i mamy 5 saszetek zwycięskich, które czekają na dalsze wydarzenia. Otwieramy tym razem z drugiej strony, po to, żeby Mbappé głowy nie obcinać. Taki jest zadruk. Przed nami kolejne dwa kody. Ok. O, muszę się dowiedzieć, czy dzieci będą chciały grać, czy podzielimy to jakoś na połowę. Chciałabym sprzedać pudełko boksa z powtórkami i z kodami właśnie, ale nie wiem. Dobra, odkładamy. I co? Przechodzimy do rozgrywki. Prawie zawsze wygrywa prawa strona. Zróbmy psikusa, zamienię stronami i zobaczymy, co się wydarzy. Poprzednio, gdy tak zrobiłam, wygrała lewa strona. Naprawdę nie wiem, od czego to zależy. Zaczynamy. Tytan 256 i Tytan 260. Bardzo wysokie wartości. Belg strzela bramkę. Loga u nas nie grają. Korea. Zawsze bramkę strzela zawodnik. Amerykanin dla prawej strony. Mamy zawodnika z Polski, Krychowiaka, 238, ale przegrywa on starcie z zawodnikiem Szwecji, 239. Tylko jednym punktem, ale jednak sport bywa nieubłagany. Szturcham ręką, muszę to sobie tu przesunąć, żeby nam nie wjechało. Chyba już, jeżeli obserwujesz odcinki, chyba to już będzie któryś zawodnik ten sam, chociaż może 208 do 210. Zobacz, zamieniłam strony i od razu lewa ma lepsze wyniki. 220 do 211. Naprawdę nie wiem, o co chodzi. 220 do 210.
Wow. 220 do 217. Nawet Holender nie dał rady Urugwajowi. Dobra. I 203 do 208. No dobrze, są dwie bramki. Nie jest źle. Tutaj właściwie wszyscy. Czy dwie karty nam zostały? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem goli. Nieźle, bo to jest karta z logiem drużyny. Zatem ci zawodnicy wędrują i będą czekać na dalsze nasze rozgrywkowe pomysły w saszetce All Inclusive, czyli mamy 6 saszetek już dobranych, natomiast ci zawodnicy te karty w kolejnym odcinku będę układać i być może od razu uporządkuję album, bo jest ich mniej niż przy okazji poprzedniego porządkowania w tej serii nagrań związanych z boksem, więc okej, może będzie w jednym odcinku, tym razem seria bardzo krótkich odcinków. Tu mamy już zebrane dotąd powtórki. Czy ty widzisz? Opska. Dobra, więc tu mamy powtóreczki. Ułożymy sobie kody. Szczerze mówiąc, nie wiem, których zawodników sobie wybierzemy, która grupa saszetek będzie brała udział w trzeciej części rozgrywek. Na razie mamy 6 kart, których okładka zwyciężyła sparring i 6 kart z Mbappé. No i cóż, zamykam. Box będzie czekał na serię kolejnych nagrań. Tymczasem przygotowuję się do drugiego porządkowania albumu. Zapowiada się smakowicie. Już wiemy, że jest kilka powtórek. Mam nadzieję, widzimy się w kolejnym odcinku. No i cóż, subskrybuj kanał Retro Rodzinka. Pozdrawiam Cię ciepło. Lena, Retro Mama. Cześć!